Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo, bardzo serdecznie na już tak naprawdę okrągłej 60. Odsłonie cyklu sesji z muzyką jazzową, autorską, improwizowaną o nazwie Jazz Session. Zapraszamy serdecznie w każdą niedzielę na wieczór z jazzem w klubie muzycznym Bardzo, Bardzo. Po więcej informacji mogą Państwo sięgnąć. Mają Państwo na stoliczkach takie fajne ulotki ze zdjęciem z jednego z jazz session z drugiej strony. To są ulotki jak najbardziej dla Państwa. Można je zabrać do domu i mieć taką rozpiskę. Również wszystkie informacje znajdują się na naszej stronie fanpage'u o nazwie Jazz Session oraz na stronie fanpage'u klubu Bardzo Bardzo. Z tego miejsca mam dla Państwa bardzo prosty, tak naprawdę fajny konkurs. Można wygrać podwójną wejściówkę na kolejne jazz session dowolne. Wystarczy tylko od momentu, kiedy powiem start, po prostu polubić nasz fanpage Jazz Session i ta osoba, która będzie jako pierwsza, to wtedy poproszę ją po prostu po koncercie i dokonamy takiej rejestracji. Także w tym momencie można lajkować i zdobywać podwójną wejściówkę na dowolny koncert i wieczór w Bardzo Bardzo. Zapraszam Państwa już z tego miejsca, zanim przejdziemy do gwiazdy naszego wieczoru. Zapraszam serdecznie już za tydzień na kolejne Jazz Session 13 października wystąpi Aga Jano, świetna perkusjonalistka ze swoim triem. Wiem też nieoficjalnie, że będą specjalni goście, wokalistka i jeszcze jeden instrumentalista. To jest projekt, który zabierze Państwa w taką podróż, w podróż dookoła świata, w world music, w ethno music, w latin music, także już zapraszamy. A dzisiaj, proszę Państwa, gościmy bardzo ciekawy kwartet, z którym będę miał okazję porozmawiać i zadać kilka pytań. Państwo też będą mogli zadawać pytania. Przed naszym koncertem zaprosiłbym wspaniałych muzyków na scenę na chwilę pogaduchy, a później rozpoczniemy koncert. Także zapraszam serdecznie Maurycy Wójciński, Ksawery Wójciński, Szymon Wójciński oraz Krzysztof Szmańda.
W takim dużym gronie chyba jeszcze nie przeprowadzaliśmy rozmowy z artystą. Kochani, jak rozmawialiśmy sobie przed koncertem, to wyszedł bardzo ciekawy temat. Tak naprawdę myślę, że to wszystkich interesuje. Geneza składu tak naprawdę, ponieważ jest was trzech i Krzysztof.
Tak, to jest niewątpliwy fakt, jest nas trzech i Krzysztof.
Oczywiście nie.
Nie zaprzeczamy. Natomiast wydaje mi się, że jest tutaj kluczowa sytuacja tego rodzaju, że myśmy się gdzieś porozjeżdżali. Ja, Maurycy, Ksawery i jakiś czas temu, bo było bodajże 5 lat temu, przyszło nam do głowy, że może jeszcze powinniśmy coś razem zagrać, coś poważnego, na co właściwie nie było czasu, bo każdy z nas w innym rejonie, w innym mieście, z innymi ludźmi współpracował, robił inne muzyczne rzeczy. Zrobiliśmy sobie parę takich sesji. Ksawery stwierdził, że musimy mieć perkusistę, muzyka, który wyczuje klimat, który my chcemy robić.
Bo zaczynaliście w trio, tak?
To znaczy nasze próby grania w tej formule, jaką teraz robimy, to były właśnie takie triowe.
Czyli najprościej, bo próby w domu i każdy miał tak samo blisko.
No coś w tym stylu. No jak się zjeżdżamy czasami parę razy do roku, tak było przynajmniej parę lat temu, że się spotykaliśmy w rodzinnym domu przelotem, przejazdem, to tak do tego dochodziło. Ksawery wtedy miał jakieś doświadczenie niedawne z graniem z Krzysztofem i stwierdził, że Krzysztof to jest po prostu must w naszym przypadku.
Must have.
Must have, dokładnie tak. I padła konkretna propozycja, spotykamy się w Warszawie na Konwiktorskiej w studiu Quality, grudzień 2014 roku. Słuchajcie, pogramy sobie, coś tam sobie nagramy, żeby sobie potem posłuchać, czy to będzie coś rokującego, czy nie wiem właśnie, czy jazzującego, czy rokującego. Tak zrobiliśmy. Przez przypadek wyszła z tego nasza pierwsza płyta, która nazywa się Delusions, została wydana przez Fundację Słuchaj Macieja Karłowskiego, który w zasadzie bez większego przekonania daliśmy mu ten materiał, bo taki pierwszy, ćwiczebny, no to była pierwsza próba, pierwsze spotkanie. No i Maciej stwierdził, że to się nadaje. No i tak powstała płyta Delusions.
Bardzo szybko. I skutecznie.
To prawda, to prawda. To tempo było dosyć szokujące.
Powiedzcie mi, bo tak przy naszej rozmowie padło zdanie, wszystko zaczęło się od wspólnego grania w domu. Czy moglibyście lekko rozwinąć ten wątek rodzinno-plotkowy?
Dziękuję bardzo.
Sprawa jest bardzo prosta, dlatego że urodziliśmy się wszyscy w domu muzycznym. Nasz ojciec jest muzykiem, mama jest amatorką, gra, śpiewa też na gitarze, więc byliśmy otoczeni całe życie muzyką. Wydaje mi się, że nie mieliśmy za bardzo wyjścia i nie widzieliśmy specjalnie
Innej opcji.
innej opcji i po prostu nas to kompletnie pochłonęło. I zaczynaliśmy gdzieś wszyscy mniej więcej razem od wspólnych jakichś fascynacji, jakichś płyt, które gdzieś tam odnajdywaliśmy na półkach. Także przez długi czas szliśmy gdzieś tam inspirowani podobnymi rzeczami. Także
Ale zawsze był to jazz, czy to była muzyka różna?
nie, to była muzyka klasyczna, dlatego że tata jest muzykiem klasycznym wykształconym. Był to pop szeroko pojęty. Wtedy jako mali chłopcy to słuchaliśmy muzyki pop z przełomu lat 80. i 90. To było to, co wówczas było na topie. Ja pamiętam Stevie Wondera bardzo, bardzo mocno.
To bardzo dobry pop.
Takie fajne rzeczy, które zostały Queen, tak, na całe życie, Niedźwiecki i tak dalej, i tak dalej.
Taki fajny.
Także myśmy wszyscy razem wzrastali w tym i tak to mniej więcej wyglądało.
A u ciebie, Krzysztofie, bo tak tutaj zajęliśmy się rodzeństwem, a u ciebie jak to wyglądało?
To ja opowiem o Krzysztofie.
A,
Nie.
to jest mikrofon, tak.
U mnie też w domu tata perkusista i też jakby wytyczył pewne ścieżki, którymi też chciałem podążać. I było to oczywiste, że jakby no, muzyka była jakąś tam drogą taką oczywistą, natomiast no, nie ukrywam, że muzyka klasyczna na początku dominowała jakby i na tym się wychowałem. Do dzisiaj zresztą to uprawiam też z chęcią. A do kolegów trafiłem, do braci. Ogłosili audycję, konkurs, przyjechałem. Spodobało się.
Recitalu.
Powiedzieli, że młody, ale jeszcze coś będzie.
Ale rokuje.
Chyba coś będzie. No i tak to się zaczęło.
Czy wasza muzyka, którą dzisiaj usłyszymy, to jest trochę wypadkowa waszych charakterów, doświadczeń i właśnie tego trochę domu, który każdy z was ma w sobie?
Tak.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie w takim razie.
To nie.
Nie. Ja jeszcze tylko tak gwoli uzupełnienia powiem, że naprawdę każdy z nas wbrew pozorom ma kompletnie inny charakter i tu zarówno wśród braci, jak i z przyszywanym bratem. I to jest chyba największa siła tego zespołu, że każdy gdzieś tam wprowadza w ten zespół swój niepowtarzalny świat i element, ale mimo wszystko razem gdzieś to się jakoś zgrywa w całość. Nie wiemy do końca, jak to się dzieje. I wydaje mi się, że to jest duża siła tego zespołu, czyli różne, bardzo różne charaktery, które potrafią jakoś się ze sobą w cudowny sposób zjednoczyć.
Czyli można śmiało rzec, że każdy z członków, że tak powiem, zespołu jest kompozytorem, aranżerem i band liderem.
Tak.
Dobrze.
Tak.
Tak. Mam taki cytat. Mam nadzieję, że do niego się odniesiecie żartobliwie, bo też jest żartobliwie. Padło kiedyś takie sformułowanie, że wasza muzyka to fryta, którą da się słuchać.
Znamy ten cytat, tak, już wielokrotnie pewnie się przewijał w mediach. Chcemy go potwierdzić, że on kiedyś padł z czyichś ust. Nie wiemy czyich. Jeszcze jesteśmy na tropie.
Ale się dowiemy.
Mniej więcej region Polski został ustalony, jeszcze musimy... Wielkopolska, personalia jeszcze są do ustalenia.
Możemy to zdradzić, tak? Czy ktoś jest z Wielkopolski tutaj? Nie, chyba nie.
Tak, ale to tak powiedzmy prostymi słowami można scharakteryzować to, co robimy, że z jednej strony z muzyką free jazzową łączy nas pewnego rodzaju podejście do tego, co się dzieje na scenie i swoboda, którą oferujemy, a z drugiej strony w sensie stylistycznym, w sensie użycia środków, troszkę tutaj to też zależy oczywiście od występu, od tego, co nam powiedzmy w danym momencie przyjdzie do głowy, <clears throat> ale staramy się nie zamykać stylistycznie na nic, powiedzmy, co nam w danym momencie przyjdzie do głowy. No bo free jazz jednak jest takim, mimo tej otwartości swojej z definicji, jest pewnym takim stylistycznym, powiedziałbym, że trochę zamkniętym też na konwencję chociażby, na formę, na różne rzeczy, czy na melodię chociażby.
Często też...
Może troszkę teraz krytykuję, ale Tak się przyjęło, że we free jazzie pewnych rzeczy nie wypada, pewnych rzeczy nie można zrobić, bo to już się to już wtedy już nie jest to free. A my po prostu jesteśmy otwarci na wszystko, co się wydarzy.
Czyli jakby free nie jest taką przestrzenią otwartą, że gramy cokolwiek tak naprawdę, bo to jest troszeczkę takie określenie pejoratywne, tylko jakby improwizujemy w obrębie pewnej konwencji grania.
Tak, free jest na pewno dosyć specyficznym stylem pod względem użytych środków, ekspresji, podejścia i czasu, tonacji, formy i powiedzmy podejścia do brzmienia i do sonorystyki.
Czasu i tonacji.
Z tego nie rezygnujemy, ale powiedzmy dodajemy jeszcze coś od siebie, powiedzmy.
Słowo dosłownie. Ja myślę, że nadrzędnym celem dla nas jest po prostu gdzieś dobry smak. To znaczy, jakkolwiek to brzmi, ale po prostu to kryterium jest chyba najważniejsze, żeby trzymać się właśnie tego dobrego smaku, jakkolwiek to brzmi.
Ja tylko jeszcze chciałem dopowiedzieć, żeby nie operować tutaj za dużo etykietami. Każdy człowiek, który zetknął się w jakikolwiek sposób z taką mocną klasyką jazzową, z łatwością to usłyszy w naszym graniu. Że nie, w jakiś sposób, to ładnie ktoś powiedział, że my nie wymyślamy tutaj niczego nowego, nie odkrywamy Ameryki, ale trochę widzimy ją na swój sposób. Można w ten sposób powiedzieć.
W tym najpiękniejsze tak naprawdę, bo filtrujecie cały świat przez swoją wrażliwość i dzisiaj będziemy mogli właśnie te rezultaty usłyszeć. Na koniec już chciałem się zapytać, jeszcze padło takie sformułowanie, co macie wspólnego z metodą łańcucha?
Z metodą łańcucha. Właśnie zastanawiałem się, czy chodzi tutaj o rodzaj uwięzi.
Nie, pokarmowy.
Łańcuch pokarmowy też chyba nie bardzo. A, już wiem, o co chodzi. To znaczy podejmowaliśmy i podejmujemy od czasu do czasu udane próby stosowania takiej techniki zwanej łańcuchem. To nie chodzi o łańcuszek świętego Antoniego, że tam podaj dalej na Facebooku, bo jak nie podasz, to spotka cię coś złego. Tylko wręcz przeciwnie,
To wyślemy ci twoją, znaczy, to wyślemy ci naszą płytę.
po prostu chodzi o to, że czasami bawimy się formą na tyle, że z jednego utworu w sposób niepostrzeżenie robi się drugi, na zasadzie trochę takiej sztafety. Teraz są Mistrzostwa Świata w lekkiej atletyce, to jak jest bieg sztafetowy, to tak można powiedzieć, że to jest płynne przekazanie pałeczki i to się nagle coś już innego z tego robi.
Ten taki łańcuch sobie.
Z tą różnicą, że ten, który przekazuje pałeczkę, niekoniecznie przestaje biec. Bo to byłoby bardzo niemile widziane.
W sumie ciekawa.
Ale biegnie do tyłu.
Albo w bok.
Kochani, macie na swoim koncie dwie publikacje w tym składzie. Trzymam tutaj w ręku jedną z owych płyt. Jest to najnowsza wasza płyta. Można ją nabyć przy wyjściu, przy wejściu albo przy wyjściu tutaj z naszego klubu.
Najlepiej i przy wyjściu, i przy wejściu.
Dokładnie, dwa razy smakuje najlepiej. Także, kochani, bardzo wam dziękuję za ten wspólny czas. Czy może z sali jest jakieś pytanie kontrowersyjne, jakieś podchwytliwe, na przykład jak się gra 11 piętnastych? Kochani, także
Bardzo dziękujemy.
chyba niecierpliwicie się na koncert, także zapraszamy na chwilkę przerwy, dosłownie technicznej, i rozpoczynamy koncert.